Którą metodę polecisz u nastolatków?
No oczywiście ten płat z podniebienia, płat uszypułowany, to jest mój płat z wyboru. Bardzo go lubię, pacjenci się po nim dobrze goją. Mówię, mi się nie podoba to, że po płatach z policzka często czeka pacjentów kolejny zabieg, jakim jest otworzenie przedsionka. To jest dla mnie po prostu takie lepsze, żywe i pacjenci mało tego, mniej narzekają, mimo że wygląda na bardziej skomplikowaną metodę, to ja z nią mam lepsze doświadczenia niż z płatem z policzka, choćby z tego względu, że mam mniej powikłań, a powikłanie po powikłaniu to pacjenci już naprawdę mogą być trochę zniecierpliwieni.
Dobra. Mariusz, mam tak, 22:32, teoretycznie powinniśmy już skończyć, ale czy jeszcze 5 minut dasz radę?
No nie, no dawaj, dawaj, przecież to jest najciekawsza część, to też na to najbardziej.
Dobra, to lecimy dalej w takim razie, słuchajcie.
Też jest jakaś interakcja.
<chuckles>
Nie można zaopatrzyć połączenia za pomocą samej sticky bond, tylko trzeba zrobić torebkę. Nie, to był taki kazus. Ktoś po prostu zrobił taki case report, że